Oburzenie przeciw wojnie, przeciw agresji Rosji na Ukrainę. Wszyscy, którzy są tutaj z nami, na pewno wyrażają taki sam pogląd, jaki w tej chwili powiedziałam. Wojna się toczy. Ludzie walczą niewinnie, chociaż powinni żyć w fantastycznym świecie, XXI wiek. A na ulicach walają się trupy. Agresor wszedł na państwo, które powinno być niezależne, swobodne, wolne, europejskie. Non-stop, non-stop przez 8 lat, non-stop trwa tam propaganda przeciw Ukrainie, przeciw państwu, przeciw narodowi, który, jak widzimy, jest bardzo bohaterski. Broni się już trzeci dzień praktycznie tylko swoimi siłami. Oczywiście państwa wspomogły bronią, ubraniami, wszelkim, czym można było zabezpieczyć ten kraj, ale bronią się sami. Nie ma tam wojsk najemnych, nie ma nikogo innego. Bronią się sami Ukraińcy. My jesteśmy tu przeciw wojnie. Przeciw wojnie i tak jak to mam na plakacie, proty wojny. Nie chcemy wojny. Nie chcemy wojny, chcemy miru, chcemy spokoju, chcemy, żeby Ukraina była niezależna, wilna, swobodna, żeby mogła rozwijać się, żeby mogła funkcjonować tak jak każdy europejski kraj. Haj żywe Ukraina! Sława Ukrainie!
Героям слава!
Wojny. Skąd to się bierze? To się bierze z nienawiści człowieka do drugiego człowieka, z braku szacunku, z niezrozumienia, z braku empatii. Do tego doprowadzają ludzie, którzy są tyranami. Doprowadzają ludzie, którzy nie mają Boga w sercu, doprowadzają ludzie, którzy nie chcą kochać drugiego człowieka. Taką osobą jest Władimir Putin, prezydent Federacji Rosyjskiej, ale o tym trzeba powiedzieć, że taką osobą też jest Łukaszenka, prezydent Białorusi, który pozwolił, aby wojska agresora mogły atakować Ukrainę z jego terytorium. To jest tragedia. Myślę, że kiedyś Rosjanie, bo Białorusini już się wstydzą za swego prezydenta, ale kiedyś Rosjanie też będą się wstydzili za swojego prezydenta. Historia może to tylko w jeden sposób ocenić, może to ocenić tylko i wyłącznie źle.
Bo przyzwoitość nie może popierać wojny, nie może popierać zabijania, nie może popierać tego, co się w tej chwili dzieje na Ukrainie. A my musimy popierać Ukraińców, my musimy też ich podziwiać, bo tak jak dzisiaj czytałem, plan był taki, żeby w ciągu 72 godzin zająć Kijów. A Kijów dalej się broni, Ukraińcy dalej są solidarni, zjednoczeni, chcą walczyć o swoje państwo. Nasza pomoc tutaj w Bielsku, w Polsce może być tylko pomocą humanitarną przede wszystkim. Jako ludzie musimy pomagać uchodźcom, którzy dotrą do naszego miasta i to już zaczęliśmy robić, bo wielni Bielszczanie zaczęli przyjmować ludzi z Ukrainy do swoich domów. Bielski szpital przygotowany jest do tego, żeby przyjmować tych, którzy będą tej opieki potrzebować. My jako samorządy też już do tego się przygotowujemy. Co się stanie, nikt tego nie wie, ale na pewno musimy pomagać tym, którzy tej pomocy potrzebują. Niech żyje wolna i niepodległa Ukraina.
Widzieliście Państwo w telewizji, czytaliście może w internecie, w gazetach, że Zełenski to jest przykład takiego lidera, który nie zostawia swoich rodaków, nie chowa się gdzieś tam pokątnie, tylko jest z nimi cały czas. To jest przykład lidera XXI wieku, człowieka, który kocha swój naród, kocha swoją ojczyznę. Mam nadzieję, że my nigdy nie będziemy musieli w Polsce udowadniać, że coś takiego będzie po naszej stronie konieczne do zrobienia. Ktoś powie, a czym wy się przejmujecie? Tam jest Ukraina, tam jest Rosja, tu jest Polska. Drodzy Państwo, 160 lat temu tutaj był Przywiślański kraj, tak to się nazywało. I co myślicie, że w głowie u Putina nie ma pomysłów, żeby te ziemie, które kiedyś były w Imperium Rosyjskim, scalić, połączyć? Ja nie wiem, co u niego jest w głowie. Nie chcę wiedzieć, co u niego jest w głowie, ale nie możemy być obojętni. Nie ma prawa zgody na takie postępowanie. Jesteśmy w Bielsku Podlaskim. Miasto nieduże, 25 tysięcy mieszkańców. Miasto spokojne. Miasto, w którym w zgodzie żyjemy od zawsze, można tak powiedzieć. Możemy się lubić, możemy czasami się nie lubić, ale się szanujemy. Mieszkają tutaj Polacy, mieszkają tutaj Białorusini, mieszkają tutaj Ukraińcy. Pokój jest największym darem. Pozwala na rozwój miasta, pozwala na to, żeby dzieci bezpiecznie chodziły do przedszkoli, dzieci bezpiecznie uczyły się w szkołach, bo o to chodzi, żeby wszystkie jednostki, szpitale, domy kultury pracowały, a nie trzeba było się gdzieś chować po okopach, wbiegać w jakieś bramy, bo alarmowe syreny się rozwyją. Nie, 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 jeszcze raz nie. Nienawidzę wojny i mam nadzieję, że nigdy nie będziemy jej musieli doświadczać, ale Pamiętajmy o to, jeżeli będziemy obojętni, zostawimy naszych przyjaciół z Ukrainy samych sobie, to kto wie, czy po nas też kiedyś nie przyjdą. Ukraińcy, jesteśmy z wami, trzymajcie się.
Героям sława! Tym, którzy pomerli i tym, którzy żywut, tym, którzy borucia. Sława im!
А в кого страх? Гілля калин похилилося, мама, кому ж ти молилися, скільки ще вона твоїх дітей не твоя війна.